Czas na kolejny raport z dróg. Tomasz Weryński.
To bezpieczny powrót z R M F F M. Jesteśmy z wami w trasie. Zaczynamy od Warszawy. Wóz satelitarny R M F F M zaparkował w okolicy cmentarza Powązkowskiego przy ulicy Okopowej. Jest tam nasz reporter Michał Dobrołowicz. Michale, jaka tam jest sytuacja?
Zajęte są teraz wszystkie miejsca dla samochodów na tymczasowym parkingu na ulicy Okopowej, dlatego policjanci radzą, żeby na cmentarze dojeżdżać autobusami linii C. Największy ruch w Warszawie teraz jest przed cmentarzem północnym. Tam są korki na Krajowej Siódemce i tam autobusy też zatrzymują się przed główną bramą przy ulicy Wójcickiego.
Teraz Kraków i Małopolska. Przed cmentarzem Rakowickim jest wóz satelitarny R M F F M i Agata Gus.
Ulica Rakowicka zamknięta, ruchem kieruje policja. Ludzi jest sporo, przyjeżdżają komunikacją miejską. Przypomnę, że w Krakowie do trzeciego listopada w rejon cmentarzy jeżdżą dodatkowe autobusy i tramwaje. Pogoda ładna, więc wiele osób wybrało rower. Przy wszystkich nekropoliach wzmożony ruch. W miejscowości Krosna w powiecie limanowskim wypadek. Kierowca osobówki nie ustąpił pierwszeństwa motocykliście. Tam jest ruch wahadłowy. Pozostałe drogi w Małopolsce przejezdne.
To jest specjalny raport drogowy w R M F F M.
Istotne informacje dla kierowców.
Uwaga, są utrudnienia na Krajowej Jedynce w Tychach w Śląskiem. Jak informowała mnie przed chwilą nasza reporterka Anna Kropaczek, w rejonie węzła z Krajową czterdziestką czwórką zdarzyły się trzy samochody. Jeden pas w stronę Bielska-Białej jest zablokowany. I jeszcze Dolny Śląsk. Drogi monitoruje nasza wrocławska reporterka Martyna Czerwińska.
Na trasach Dolnego Śląska dziś wyjątkowo spokojnie, lekko przetyka się tylko Krajowa Piątka w Strzegomiu i ósemka między Magnicami a Jordanowem Śląskim. Coraz większy ruch natomiast wokół cmentarzy. Przy dwóch największych wrocławskich nekropoliach główne ulice są nieprzejezdne. Mowa o Grabiszyńskiej i Osobowickiej, ale M P K uruchomiło specjalne linie, które podjeżdżają pod bramy cmentarzy i mieszkańcy chętnie z nich korzystają.
Nasi reporterzy non-stop śledzą sytuację na drogach. Wszystkie informacje mamy na bieżąco na R M F dwadzieścia cztery kropka P L. Kolejny raport o dwunastej trzydzieści, a w samo południe fakty R M F F M.